Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Programowanie w Basic. Dzisiaj o programie, który powstał na szybko, w bardzo takim krótkim czasie. Odcinek chciałem zacząć nagrywać jeszcze dziś, w związku z czym był taki deadline i też o czymś takim chcę opowiedzieć. Mianowicie, kiedy mamy dużo czasu na stworzenie jakiegoś programu, kiedy mamy właśnie ten komfort czasowy, możemy zoptymalizować program, zrobić jego taką najdoskonalszą wersję. Natomiast musicie wiedzieć, że w programowaniu to, co dostajemy jako produkt finalny, jest często opatrzone jakimś indeksem, na przykład, nie wiem, program kropka cztery zero albo program kropka piętnaście kropka dwa kropka osiem, prawda? I to są kolejne jakby wersje danego programu, kolejne odsłony tego programu, który był dopracowywany i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zawsze powstaje jakaś pierwotna wersja i dzisiaj taki odcinek o pierwotnych wersjach, tak? Program jest ciekawy też w ogóle ze względu na jego treść i to, co robi, prawda? Natomiast e, chciałem pokazać taki przykład programu wybitnie niedopracowanego, ponieważ zrobionego w wersji takiej naprawdę roboczej. E, końcówka programu jest tak dopchnięta kolanem albo łokciem, jak kto woli, e, ale już przechodzę do rzeczy. Program ma za zadanie sprawdzać, w jakim dniu tygodnia się urodziliśmy na podstawie tego, jak użytkownik wprowadzi, kiedy użytkownik wprowadzi datę urodzenia, rok, miesiąc i dzień. Program opiera się na takiej tabeli, której wycinek tutaj mam, tej tabeli, fragment. Jest to fragment większej całości. O, tutaj było od trzydzieści coś, poprzez tu do pięćdziesiąt siedem, potem tam od pięćdziesiąt osiem do osiemdziesiąt pięć i tak dalej, i tak dalej. To są kolejne lata, końcówki lat, od tysiąc dziewięćset trzydziestego któregoś roku do dwa tysiące czterdziestego pierwszego roku. To tak w pionach szło. Ja tutaj wycinek tej tabeli przygotowałem, żeby po prostu cyferki było lepiej widać. Ja od razu mówię, nie zrobiłem pełnej wersji tego, tej tabeli.
w programie, ponieważ no, właśnie chodziło o to, żeby sprawdzić, czy to w ogóle zadziała, a po drugie tu byłoby strasznie dużo danych do wprowadzania. Więc ja ograniczyłem się do takiego wycinka tutaj od roku dwutysięcznego do dwa tysiące trzynastego. Tak, czyli te czternaście roczników, bo mamy trzynasty rok do, do grudnia i zerowy od stycznia, więc tak naprawdę czternaście roczników. Może sobie sprawdzić w dowolnym dniu, kiedy się tam i miesiącu, kiedy się urodzili, jaki to był dzień tygodnia. Algorytm tego, tej tabeli, nazwijmy to, działa w ten sposób, że sprawdzamy rok, w którym się urodziliśmy, tak, na przykład dwa tysiące dziesiąty, jeżeli ktoś się urodził. Następnie tutaj tego nie widać, ale tutaj w takich sektorach co po trzy miesiące, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień, w tych pionach, tak? Później, jak na przykład to był dwa tysiące dziesiąty rok, yy, sprawdzamy w tej linii, który to był miesiąc, na przykład kwiecień, styczeń, luty, marzec, kwiecień. To nam tutaj pojawia się cyferka cztery, tu mamy cztery, tak? I to jest taka liczba bazowa, do której należy dodać dzień, w którym się urodziliśmy. Na przykład siódmy kwiecień. Styczeń, luty, marzec, kwiecień. No akurat kwiecień to czwarty miesiąc, to też czwórka, ale maj to już byłaby szóstka. No ale to nieważne, to akurat zbieżność przypadkowa. Czyli mamy czwórkę bazową, dodajemy na przykład, to chyba dziesięć powiedziałem, dziesiąty powiedzmy, dziesiątego kwietnia, to jest dziesięć. Następnie w tej tabeli sprawdzamy sobie tą liczbę, która nam wyszła z dodania dni do tej wartości z tej tabeli. Nie do miesiąca, tylko do tej wartości z tej tabeli. Akurat tu było cztery. cztery plus dziesięć to jest czternaście. I szukamy tej czternastki i to jest sobota. I teraz ja postarałem się to przenieść do programu w Basic. I zrobiłem to y, z błędami, ale nie takimi błędami, które powodują, że program nie działa, że wyskakują mi błędy, że coś jest nie tak albo zły dzień pokazuje. Nie! Ten program działa, ale yy, on ma błędy, to się nazywa semantyczne, to znaczy kod działa, ale nie jest optymalny. Kod działa, ale jest upchnięty kolanem. Jest tam yy, zrobione to tak, że można to zrobić piękniej, można to zrobić lepiej. I teraz popatrzmy szybciutko, jak to zostało zrobione. I od razu mówię, liczę na wasze pomysły, jak zoptymalizować ten program. Jak zoptymalizować ten program. Dobra, zerknijmy, co my tu mamy. Nowe.
Mhm. Od razu, żeby nie przedłużać. Oj. Ok. Już łapiemy. Mamy tutaj zakomentowane, że jest to program kalendarz. Mam zadimowaną zmienną R, zmienną liczbową o wartości sto sześćdziesiąt osiem. Co to za wartości? Już szybciutko przypominam. To są te wartości od zero, zero, zero i to jest tak sześć, dwa, trzy i tak dalej. dwanaście wartości dla tego rocznika. Potem jest dla rocznika pierwszego dwanaście wartości. I tak do samego końca po dwanaście wartości. Zaraz pokażę, gdzie one są. One są oczywiście w instrukcjach data. Yy, zaraz to będę potem wracał do tego. O, tu jest ten fragment upchnięty przez kolano. Ale dobra, w tysięcznej linii się zaczyna data i to jest to sześć dwa trzy, sześć jeden cztery. Byśmy sobie sprawdzili szybciutko, to, to, to będzie to widać. sześć dwa trzy, sześć jeden cztery, sześć dwa pięć, zero trzy pięć i tak w istocie tutaj jest. sześć dwa trzy, sześć jeden cztery, sześć dwa pięć, zero trzy pięć i tak dalej, i tak dalej. One tu idą ciągiem, ale ja później zrobiłem tak, że posiekałem je co dwanaście i mamy jakby w takich sektorach. Też można by zrobić jakby oddzielne takie listy dla każdego rocznika. Nie wiem, czy to ma sens, bo mówię, pomysł jest bardzo świeży. No ale dobra, zobaczmy od początku jeszcze raz. Okej. I właśnie ta zmienna R przechowuje sto sześćdziesiąt osiem tych wartości. Wypełniam te dane pętlą for od jeden do stu sześćdziesięciu ośmiu. Zwróćcie uwagę, że ja indeksuję od jednego. Ja wiem, że powinienem indeksować od zera, ale tak było mi wygodniej. <laughs> Dobra, czytamy dane i w kolejne indeksy wsadzamy te xy, czyli te dane. To troszeczkę się czasu wykonuje, przypisują się te zmienne. Następnie mam taką opowiastkę tutaj, co ten program nam robi. Program podaje dzień tygodnia, urodzenia z przedziału lat dwa tysiące do dwa tysiące trzynaście. I mamy tak, podaj swój rok urodzenia, input rok. I tutaj troszeczkę zabezpieczeń zrobiłem, ale nie wszystkie. Znowu mamy odpowiedź na to pytanie, bo to było na, szybcio, na szybciora. Yy, rok. Jeśli rok był poniżej, ktoś pisze poniżej dwa tysiące lub or, or warunek logiczny, powyżej dwa tysiące trzynaście, to nieprawidłowy rok, go to dwadzieścia, czyli daje nam szansę poprawienia tego, tak? No i mamy podaj swój miesiąc urodzenia, input miesiąc. I jeśli miesiąc jest mniejszy od jeden lub większy od dwunastu, to też nieprawidłowy miesiąc. I jeszcze mamy podaj swój dzień urodzenia, input dzień. I tu już zabezpieczenia nie ma, ponieważ ja musiałbym właśnie wytworzyć y, Kilka warunków logicznych, na przykład dla lutego, żeby nie przekroczyć dwudziestu ośmiu dni, powyżej dwudziestu ośmiu, a w wypadku dnia przestępnego, roku przestępnego dwudziestu dziewięciu. I wtedy dopiero, żeby mi wyskoczył błąd, to znaczy, żeby mi wrócił, że jest niewłaściwie. Dla na przykład niektórych miesięcy trzydzieści jeden też jest niedozwoloną wartością. Już ten, w to się tutaj nie bawiłem, to nie było moją tu intencją. E, miałem oddać projekt na przykład na biurko jakiś taki podstawowy, e, zrobiłem to e, i lecimy z tematem. Dopiero potem będzie powstawać wersja beta, tak? I tak dalej, i tak dalej. E, no i mamy tutaj e, właśnie mały, mały tutaj algorytmik. Indeks równa się rok minus dwa tysiące razy dwanaście plus miesiąc. Co to znaczy? To znaczy, że właśnie będzie mi czytał z tych, z tej zmiennej R, z tego, z tego kontenera. I tak, jeżeli wpiszę dwa tysiące, to minus dwa tysiące to jest zero. Razy dwanaście, no to od zera, ale plus miesiąc, czyli od jeden do dwunastu, tak? I później jak wpiszę dwa tysiące jeden, minus dwa tysiące to jest jeden, razy dwanaście to jest dwanaście, plus jeden to od trzynastej wartości i tak dalej, i tak dalej. Czyli właśnie w ten sposób będzie mi wyłuskiwał z tego tutaj, oj, zgubiłem to. O, R od indeks. Właśnie będzie wyłuskiwał. Indeks dwa sobie utworzyłem zmienną, która właśnie będzie jeszcze dodawać ten dzień, czyli kolejny krok. Do tej wartości z tej tabelki, przypomnę, jeszcze raz się posłużę ściągą, do tej wartości z tej tabelki, na przykład do tej szóstki, dodam wartość dnia, czyli yy, nie wiem, dziesięć to będzie szesnaście i wtedy szukam, właśnie wtedy będę szukał i właśnie jak będę szukał. I to jest kolejna pięta achillesowa tego programu, bo zrobiłem to na szybciora. E, mianowicie indeks dwa to jest właśnie wyłuskana ta wartość indeks z tej zmiennej, z tego kontenera R plus dzień, czyli przybierze mi to wartość od jeden do no, tam trzydziestu paru. Tak w tej tabeleczce jest. E, tu jeszcze zostawiłem sobie takiego śmiecia print index dwa, czyli ja tak kontrolnie mi wyświetli, jaka to wartość. To jest zbędne. W wersji takiej ostatecznej programu to właściwie nie powinno tego być. E, a następnie mamy komunikat print. Urodziłeś się w spacja, zamykamy cudzysłów, średnik, czyli dalej sklei mi tekst. I uwaga, zrobiłem sobie to tak, go sub indeks dwa plus dwieście. I teraz zobaczcie, to jest to, nad czym bardzo chciałbym, żebyście popracowali, mianowicie zrobili jakiś taki właśnie tutaj zamiast tego go subindex dwa plus dwieście, żeby zrobić jakiś taki sprytny, bo te wartości nam się powtarzają. Podpowiem, możecie sobie screena zrobić, że zwróćcie uwagę, dla jeden, osiem, piętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć jest niedziela, dla dwa, dziewięć, szesnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści, trzydzieści siedem poniedziałek, dla trzy, dziesięć, siedemnaście i tak dalej wtorki to są, tak? Dla kolejnych wartości środy. Już się tutaj nam coś skleja, a jak to można by obliczyć? Natomiast ja zrobiłem tak, że będzie on mi ślepo leciał do linii o wartości indeks dwa plus dwieście, czyli od dwieście jeden, dwieście dwa, dwieście trzy, to się szybko pisało, o to tutaj chodzi, bo szybko się pisało, bo ja wpisałem dwieście jeden, potem wpisałem dwieście osiem i, i to samo, bo zobaczcie, to mi się tu powtarza, niedzielę, a tak, bo w niedzielę, w poniedziałek, wtorek, o, niedzielę, poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek, sobotę, niedzielę, poniedziałek, to już się właśnie powtarza, nie? I, i, i mogłem tak dwieście jeden, potem dwieście osiem, niedziela już mi zostawała, potem znowu dwieście piętnaście i tak dalej. Naprodukowałem tych linijek zbędnie, jak mniemam, znaczy jestem pewny. No i efekt jest, bo zobaczcie. Właśnie to przypisanie tych danych troszeczkę trwa. Podaj rok urodzenia dwa tysiące, pierwszy, pierwszy, pierwszego stycznia. Urodziłeś się w sobotę. No zobaczmy, jakbyśmy to przeliczyli tutaj, jak to będzie. dwutysięczny rok jest tutaj. Pierwszy to jest tu, szóstka. I dodaję do tego, do tej szóstki jedynkę, to jest siedem. siedem jest sobota. Zgadza się. No to sprawdźmy na przykład. E, trz-, dobra, zrobimy po, za małą wartość. Nieprawidłowy rok. Dobra, czyli działa. No to dwa tysiące trzydzieści cztery, nieprawidłowy rok, dobra, dwa tysiące, to już sobie sprawdziliśmy. Miesiąc urodzenia, to też mogę na przykład zrobić zero, nieprawidłowy miesiąc, dobra, trzynaście, nieprawidłowy miesiąc i miesiąc. No to pierwszy i na przykład trzeciego dnia. W poniedziałek się urodziłeś, tak? O, return wtorek. Jest błąd w programie, ale, ale jakoś działa, tak? Bo w cudzysłowie nie zamknąłem yy, i jest yy, niby dobrze. Znaczy w poniedziałek, zobaczmy. To był, słuchajcie, trzeciego stycznia, czyli tak, dwutysięczny rok yy, i trzeci styczeń, czyli sześć, dziewięć, dziewięć poniedziałek, zgadza się. Yy, Poprawmy to w programie.
No właśnie, tu jest cudzysłów, tu jest cudzysłów, a powinno być przy poniedziałkach. Mam wszędzie błąd i zobaczcie, to też się zemściło, że wszędzie to wystąpiło, bo ja, tak jak powiedziałem, powielałem te linijki. I teraz nam się pro, pro, odcinek wydłuży. <laughs> A miało być tak szybko. Ale można to przyspieszyć, bo tutaj mamy dwieście dziewięć, dwieście dwa i teraz tak dwieście dziewięć. Później mamy dwieście szesnaście bodajże, żebym teraz nie schrzanił bardziej. dwieście szesnaście. Dobra. Mhm. No jeszcze te dwa mi zostały, a to już na piechotkę je zrobimy. O. Insert, zamykamy i tutaj usuwamy ten. I szybciutko, szybciutko, bo już dwunasta. Insert. Ups. Dobra. A jeszcze jeden poniedziałek jest na samym dole. Insert, cudzysłów. Dobra. I teraz na przykład zrobimy dwa tysiące trzynasty, grudzień trzydziesty pierwszy. Urodziłeś się we wtorek. Zobaczymy. dwa tysiące trzynasty mam tu. Grudzień to jest zero. I to był trzydziesty pierwszy, czyli trzydzieści jeden. trzydzieści jeden wtorek. Zgadza się. To zróbmy jeszcze trzydziesty, to będzie też poniedziałek. W poniedziałek nam się wysypywał, bo tam ten cudzysłów był schrzaniony. To jeszcze raz. dwa tysiące trzynaście, dwanaście, trzydzieści. Nie, nie trzydzieści jeden, tylko trzydzieści. Jest w poniedziałek i pięknie mi przechodzi dalej, czyli działa. Program działa. I tak jak powiedziałem, po pierwsze mógł, mogłem i mógłbym, nie wiem czy się podejmę, ale w przyszłości na przykład rozszerzyć to o te wszystkie roczniki, bo na przykład osoby z mojego pokolenia na przykład już lat siedemdziesiątych tutaj nie znajdą, prawda?
Na pewno ta po prostu baza by musiała być rozbudowana, jakby to, co jest na dole w datach, tak? No to, to nie nawet jakby, tylko na pewno, bo to jest jakby, to jest po prostu przeniesienie tej tabeli. Cała reszta będzie działać tak samo. I teraz jeszcze powinienem coś zrobić z tym badziewiem, żeby po prostu mi... To się już nie rozszerzy, bo tutaj mamy tyle, ile jest w tej małej tabeleczce kwadratowej i, i nic więcej. Od jeden do trzydziestu siedmiu. trzydzieści siedem zbędnych linijek, które można by zapętlić, bo one się powtarzają, prawda? Bo mamy tam siedem dni ty- tygodnia. Także słuchajcie, moja prośba jest taka, jeżeli y, widzicie, jak ten program wygląda, może go jeszcze wylistuję kawałkami. Można sobie zrzuty porobić ekranu. E, tutaj w zasadzie do tego to się nie ma co przyczepiać, myślę. Na pewno jeszcze tutaj z tymi y, dniami y, w poszczególnych miesiącach i latach przestępnych można by coś zrobić, jakieś dodatkowe warunki dopisać, to z pewnością. E, też można się tym pobawić. No, najgorzej jest tutaj właśnie, to, to jest to, to jest pięta achillesowa tego programu. Yy, właśnie to odniesienie się do GoSubIndex dwa plus dwieście, bo tak naprawdę to są powtarzające się tutaj komentarze, yy, napisy, tak? Które są posklejane z tym tekstem urodziłeś się w. No. A reszta jest, myślę, całkiem przyzwoicie zrobiona. Także taki wyjątkowy program. Liczę na Waszą inwencję i do zobaczenia następnym razem. Cześć!